Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. Mamy dzień trzeci, więc otrzymaliśmy również trzeci zestaw pytań na poetyckim popquizie. Od razu lecimy z tematem. Z czego składa się przedmiot sygnowany Atali, Herolda Prawdy? Składa się z boskiego światła. Ile nóg ma w dolnej części ciała Safia, mistrzyni władzy? Ma ona 4 części ciała. Czego Palmer, jaśniejący arcybiskup, nie może zapewnić sojusznikom, nie może on im zapewnić uporu? Kiedy przedmiot sygnowany Demi, Pani Lata, osiąga najwyższy poziom, ile razy jej sojusznicy muszą otrzymać świeży nektar, by na stałe zwiększyć skuteczność ataku o 50%? 6 razy, to jest poprawna odpowiedź. Którego z następujących przedmiotów Fatalisica nie wykorzystuje do budowy legowiska? Nie wykorzystuje ona twardych kamieni. No i pytanie dodatkowe, które może tutaj wystąpić, brzmi następująco. Gdzie możemy zresetować swoich bohaterów? Możemy ich oczywiście zresetować w rozklekotanym wozie w mieście Ranhorn. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że te filmiki Wam pomagają króciutkie. Życzę Wam oczywiście miłego dnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.